Siemanko, z tej strony Bartek. Jak widzicie, mam tutaj ze sobą zestaw od W. Legutko. Niestety palce nie pokażę, ale ta duża skrzynka, o ta duża to będzie skrzynka zadymka i to małe to o to, czyli pan Koper. Zaraz będziemy się zajmowali sadzeniem, a później pokażę, jak można sobie z nich zrobić na przykład zdrowe kanapki. A więc zabieramy się do roboty. Tak, pan Koper i w środku widzę, że mamy nasionka. O. I trochę ziemi. Tu jest instrukcja, jak to później zasadzić. Masz takie mini cebulki i ziemię. Hop. Mega jest to proste i przyjemne. I cebulka zasadzona. No taką cebulkę stawiam na parapecie. Podlewam ją. Wsypujemy nasionka do naszego tutaj tej skrzyneczki. Myk. Krok 3. Podlewamy. Mamy koperek gotowy, więc koperek sobie zostawię tutaj, obok cebulki. Przede wszystkim chlebek razowy, do tego. No niestety koper ani dymka jeszcze nie urosły, więc dzisiaj użyję sobie zamiennie pietruszki, pomidorek, ogórek i szyneczka. Masełko to jest dobry tłuszcz. Tutaj zamiast pietruszki możecie sobie wsadzić co chcecie, czyli na przykład, nie wiem, właśnie dymkę, na przykład koperek, po prostu coś takiego zielonego, co będzie dobre. No i zawsze można sobie dodatkowo jeszcze wsadzić jakieś warzywo czy coś, że te kanapki jednak było, że było tych rzeczy dużo w środku. Kanapeczki są gotowe. A wy nie zapomnijcie polubić profilu W. Legutko na Facebooku oraz wziąć udział w konkursie, który kryje się pod hashtagiem #zdroworosną. Konkurs zaczyna się już 21 marca, więc macie jeszcze czas się zgłosić.